Dobrý den, dobrý den, Czech republik. Dnes budeme natáčet Cesky Tesin a vlaky na této stanici mamy tu dwie godziny. A zvu vás na film Pozdrawy Czech Republik. I kochani, takim oto akcentem się z wami przywitałem tutaj po czesku i zaprosiłem was na film. Tu od strony grupy jakaś skodzina, bulk. Nie wiem, co ona tutaj, czy nam się chyba na tą grupę będzie tam przedstawiać. Dobra. No i to właśnie widok jest na Mosty u Jablunkova, dalej na Słowację. Tam składy cisną na Żylinę. Tam w oddali jeszcze jest grupa. Jak się dobrze przyjrzycie, no zaraz wam powiększę, nie wiem czy tam, ale widać. Zobaczcie tą grupę. Tu z jednej strony, no i tam z drugiej strony. No dużo, dużo tych torów jest. Tych żeberek dużo tam jest. No i tu mamy widok w drugą stronę. Tam jadą składy. W lewo idzie tam za pierwszą stacją linię na Havirov. Dwa tory w lewo, a dwa prosto idą na, proszę ja was, Karwinę. Dalej na Bohumin. Tutaj Cityelefant na pierwszym peronie. Oczekuje odjazdu. Z tej troszkę strony przepał jest, no ale jakoś musimy sobie poradzić.
Osobní vlak číslo dvacet devět třicet osm linky S dva dopravce České dráhy do stanice.
Osobni vlak Mosty u Jablunkova, Ostrawa Svinov. Cityelefant. Te niebieskie są fajne, bo te drugie jeszcze te, te czerwone jadą. Ale te mi się bardziej podobają. Jakieś ulepszone są w środku. S dwa, linki S dwa. Godzina wyjeżdża z grupy. Tu ta grupa jest jak się jedzie w stronę Trzyńca. Dalej Mosty Jablunkova. Łamaniec słowacki. Tu za chwilę jeszcze odjedzie nam ten motorak do Frydek Mistek. Fajna trasa stąd z Cieszyna. Polecam.
Stacyjka trzy perony. Tam jeszcze mamy blisko Billę. A kiedyś był Minimal, teraz Billa. <clears throat> No, u mnie też w mieście właśnie taka Billa była, ale już niestety nie ma tego sklepu. No i pobędziemy dwie godzinki. Posiedzimy, ponagrywamy. Tam jest Skodzina na trójkącie. Być może ona zaraz ruszy. Ale póki co czekamy. No, ekspresu żadnego chyba już tędy nie będziemy mieli. Bo RegioJet przed moim przyjściem tutaj śmignął już na, już na Koszyce. Ostravan już też pojechał. No i później dopiero po południu, około siedemnastej. Jakieś rychliki. No i Ostravan będzie też wracał, Zilina Praha. Ale to już niestety poza nagraniem. Tutaj luzaka mamy. Szestokolak. Lubię te Skodziny. sto trzydzieści bodajże one są, zaraz zobaczymy. O. sto trzydzieści zero dwa jeden kreska dziewięć. Dobra, zobaczymy, co tutaj mamy.
Na odjazdach widzicie Leo Express, Praha, potem Intercity to jest Pendolino pięć cztery osiem, RegioJet Praha, RegioJet Eurocity Ostravan, Rychliki Fatry, RegioJet Praha, Regio do Fatran do Ostrawy, Supercity Pendolino do Pragi, Leo Express Praga, RegioJet Eurocity Ostravan, Regio Fatran Ostravan, RegioJet do Koszyc, to już właśnie pyknął, dwunasta czterdzieści dwa, odjechał mi. Co tu dalej jest? No osobowe to widzicie, no Mosty u Jablunkova, Cieszyn, Opawa Wychod, Polski Cieszyn. Z czeskiego Cieszyna do polskiego jedzie pięć minut. Opawa Wychod, Navsie, Frydek Mistek. Tu mamy Ostravan zaś, Praga, tu Bańska Bystrzyca, Fatran z Ostrawy, Eurocity Ostravan do Żyliny, Leo, Koszyce, Zwoleń. No to widzicie, no to szału nie ma tutaj w tych pośpiechach. Nocny, dwudziesta trzecia pięćdziesiąt. Leo Express do Koszyc. Koszyce. Tu wagony chyba. Presow słowacki, trzecia czterdzieści cztery. To jest niedaleko, niedaleko, proszę ja was, yy, w Słowacji. Kiedyś właśnie tam Humenne, o, do Humenna. To jest już tam w głąb, w głąb Słowacji.
jedna dopravce České dráhy do stanice Havířov, Ostrava střed, Ostrava hlavní nádraží, Ostrava Svinov a Opava východ s odjezdem ve čtrnáct hodin čtrnáct minut odjede od nástupiště číslo jedna z koleje.
Dwa łamańce zespolone od strony Karwiny.
Osobní vlak číslo třicet čtyři sedmnáct linky S jedna dopravce České dráhy do stanice Návsí s odjezdem ve čtrnáct hodin třináct minut přijede k nástupišti číslo tři na kolej číslo pět.
Widzicie, słyszycie, znaczy się te zapowiedzi? Po czesku, po, w języku polskim. E T cztery jeden sto pięć. E T cztery jeden sto dziewięć dwa.
W dwóch językach zapowiadają. U nas w polskim i ukraińskim, a tu w czeskim i polskim. No oba miasta. Polski Cieszyn, czeski Cieszyn. Tylko rzeka Olza je rozdziela. Za chwilę wjedzie osobni na, Navsie. Podobają mi się te budowle tam w tle. Zobaczcie. Ten piękny żółty, narożny, z czerwonym dachem, kopułą. Piękny jest. A tu mamy właśnie do Navsie. Ten za chwilę odjedzie. Opawa Wychod. Tam dworzec autobusowy. Tu mi coś przyjeżdża, chyba z Frytka Mistka. Wagonka. Mhm. Motorak. Mamy Tobosa od strony Karwiny. sto sześć trzy dwa cztery jeden kreska trzy. Ładnie śmignął przez stację.
O godzinie czternastej pięćdziesiąt jeden wjedzie na peron numer trzy na tor numer jeden.
Osobní vlak číslo třicet čtyři dvacet čtyři linky S jedna dopravce České dráhy do stanice Havířov, Ostrava Vítkovice, Ostrava Svinov a Opava Východ s odjezdem ve čtrnáct hodin čtyřicet šest minut odjede od nástupiště číslo tři.
Ostrava Vítkovice, Ostrava Svinov i Opava Východ.
Frýdek Místek odjeżdża.
Planowy odjazd o godzinie czternastej czterdzieści sześć odjedzie z peronu numer trzy z toru numer pięć.
Pierwsza jednostka regionowa. Osobni, widzicie? Na jakim zestawieniu? sto sześć trzy zero dziewięć osiem kreska siedem. Na lokomotywie i trzech pudłach. A przeważnie jeżdżą tutaj piętrowe Cityelefanty. Takie zestawienie dali, no, ładnie. A wszystko na tej trasie, na tych piętrusach. No, coś innego, no to ładnie. Takie składy kiedyś, pamiętam, jeździłem do, z Bohumina na Brno. Takimi właśnie składami, takimi wagonami. I takie lokomotywy mnie na uciągu wtedy moim tym były. Tylko że to było pięć sześć pudeł, a tu trzy. Krótka relacja. Bohumin Navsie. Czyli Bohumin zestawienie zrobił. Bo pełno tych wagonów było z Bohumina na Brno. To zostało i teraz Bohumin takimi No, dobrze. Bo to aktualnie chyba nie widziałem, żeby Pietrusy stacjonowały w Bohumínie. Wszystko Ostrawa, a Studenka. Ostrawa Stodolni. Spizni. Przyspieszony. Hotebus, Kocobęc. Havirov. Ostrawa Stred. No i Stodolni się podstawi, bo będzie skądś przyjedzie, nie wiem. Zaraz zobaczymy. Tu te dwa tory w lewo, to one właśnie idą takim półkolem, by tam w oddali przeciąć tą główną linię, co jest położona stacja tutaj, Czeski Cieszyn, główną linię, czyli z Pragi na Żylinę. I one tam potem górą idą. Ta linia idzie tak prosto, a ta idzie tak łukiem i potem przecina. I tam idzie na Frýdek. Zaraz tutaj jeszcze z bliższa zobaczymy na tę grupę. Polskie byki stoją tam. Jeden C T L-u, drugi cargo. No i co my tu mamy? No to jeszcze trochę postaram się przybliżyć. No to tutaj Skodzina. Za tą Skodzinem kontenery tam stoją. Tam stoi słowacki chyba łamaniec. No i te dwa byki. Widzicie tam dobrze. C T L i kargowski. No tak tu więcej już. Zaraz jeszcze zobaczę. O, wydawało mi się, że tam zielone na semaforze. Godzinka dziesięć minęło. Jeszcze godzinkę czekamy i po dwóch godzinach dziesięciu minutach będziemy się zawijać stąd. Natasza sto osiem dwa zero pięć trzy kreska dziewięć. Skodzina Natasza sobie manewry robi. No i widzicie, przeszłem sobie na peron ten inny, ten trzeci, bo cały czas byłem na drugim. No i wyjeżdża mi ta dwudziestka dwójka nasza. Tak to jest, no. Z tego peronu nagranie to będzie Ostrawa Stodolni, ten Spizni.
To nasza dwudziestka dwójka, no. siedemset dwa. Południowy zakład. Dobra, to już nic nie będzie z tego nagrania, no, bez sensu. Czerwony. Muszą poprzepuszczać. Manewruje ten wagon sterowniczy. Się odczepił od tego, co macie w tle. No i musi obrot zrobić, bo przeważnie jeżdżą te regionowe. To tam zrobi przejście i jedzie. A tutaj musi tym sterowniczym skład objechać.
Do stanice Banská Bystrica s odjezdem v patnáct hodin třicet dva minut přijede nástupišti číslo tři na kolej číslo jedna.
Rychlika będziemy zaraz mieli. Fatran. Do Bańskiej Bystrzycy.
The fast train number three four five one E X one operated by České Dráhy arrives at platform three on rail number one. Pociąg pospieszny numer trzysta czterdzieści pięć linii E X jeden przewoźnika České Dráhy do stacji Banská Bystrica jeden.
No i nawet się załapie Ostravan. Eurocity. pięć minut spóźnieni. Tu powinien wjechać. Tu. No Bańska Bystrzyca. Rychlik Fatra. A tu gdzie stoję? Z tej strony. Wjedzie mi Eurocity Ostravan. Zilina Praha.
Vlak Eurocity číslo sto čtyřicet linky X jedna dopravce České dráhy do stanice Bohumín, Ostrava hlavní nádraží, Ostrava Svinov, Olomouc hlavní nádraží, Pardubice hlavní nádraží a Praha hlavní nádraží s odjezdem v patnáct hodin dvacet sedm minut přijede Číslo dva na kolej číslo dva.
Dobra, już z daleka śmiga
Pociąg Eurocity numer sto czterdzieści linii E X jeden przewoźnika České dráhy do stacji Bohumín, Ostrava hlavní nádraží, Ostrava Svinov, Olomouc hlavní nádraží, Pardubice hlavní nádraží i Praha hlavní nádraží.
Eurocity Ostravan. Banan. Odpowiedniki naszych E P zero dziewięć pod sto sześćdziesiąt.
Planowy odjazd o godzinie piętnastej dwadzieścia siedem.
Tutaj tak nazywają banany.
Wjedzie na peron numer dwa na tor numer dwa.
sto pięćdziesiąt? sto pięć jeden chyba. sto pięć jeden zero dwa siedem zero. Dobra, ja tam nie idę, bo tu zaraz chwilę mi wjedzie. O, już chyba wjeżdża. Fatran, Rychlik. trzy sześć dwa zero trzynaście kreska pięć. Bańska Bystrzyca. Dobra, się tam ustawimy trochę dalej, żeby go nagrać na odjeździe. Oba po pięć minut spóźnieni. Słowackie pudło. Bańska Bystrzyca. Kiedyś tam chciałem się pyknąć, ale no nie wypaliło. Już nie wiem, co mi na przeszkodzie stanęło, ale chyba do Żyliny tylko dojechałem. Do Bańskiej już tam nie było mi dane, ale nie, nie przypominam sobie z jakiego to powodu. Dobra, kochani, dwadzieścia minut jeszcze i zakończamy tego vloga tutaj. I tu mamy ten wagon sterowniczy z dopinką
Spěšný vlak číslo šestnáct dvacet jedna linky R šedesát jedna dopravce České dráhy do stanice Třinec s odjezdem patnáct hodin čtyřicet čtyři minut vyjede na
do, na, do Frydka Mistka. Z dopinką, doczepką, zwał jak zwał.
R sześćdziesiąt jeden Przewoźnika České dráhy do stacji Trzyniec planowy odjazd o godzinie piętnastej czterdzieści cztery. Wjedzie na peron numer dwa na tor numer
Tu mamy odpowiedniki naszych klopów w Czechach, jednostki. Tak jak u nas N pięćdziesiąt siedem na, na takiej bazie. A tam jakiś towoz mi tam stoi. No stoi. Ale chyba będzie tutaj puszczany. Tylko chyba nie wiem właśnie, co tu teraz kombinują. Z Pizni do Trzyńca. Poszedł. Hmm, luzakowo dziś. sto sześć trzy dwa cztery jeden kreska trzy. No to byłby koniec tego vloga. Dziękuję, że jesteście, dziękuję, że byliście. To dziękuję moc za uwagi. Czech Republik, stanica Cesky Tesin i Intercity Przemo. Nasledanou!